Cześć, witamy z tej strony Pandy, witajcie w kolejnym odcinku. I dzisiaj gramy sobie w no, do Grow Obby. Tutaj można się zmniejszać i powiększać, to wam pokażę. Można się powiększyć i zmniejszyć. Teraz się zmniejszę tak troszeczkę, że mógł to przejść. Teraz robimy do góry. Co jest? Czy ja naprawdę spadłem? Tak się nie spada. Tak. To jest trochę słabo. Nie w nieskończoność ja będę spadał. I tutaj co tu muszę zrobić? Powiększyć się, tak leciutko. Przeskoczyć. I tutaj jako taki duży ziomek. O, teraz się zmniejszamy na takiego, no takiego bobasa. Przechodzimy całe. I teraz zmniejszamy troszeczkę. I teraz będzie pyk, pyk, pyk. A tu mamy... Dobra. Jak w ogóle wysoko skacze ten mały kuci kuci. Dobra, udało mi się przejść. To nie tak, że przeszedłem to za jakimś setnym razem. Nie, nie. To nie tak, że przeszedłem to za setnym razem. Ale dobra. Powiększamy się. Lecimy. Dobra. Dobra. Teraz jak my to przejdziemy? Zmniejszamy się na trochę mniejszego kuci kuci. Teraz wydaje się to być proste. Wystarczy, że się powiększymy. To fajnie się powiększyliśmy. Dobra. Dobra, przechodzimy tutaj. Tutaj. Tutaj.
Tutaj, czemu ci ludzie tak łatwo spadają w ogóle? Teraz, no nie, co on mi zrobił? Dobra, przechodzimy. To jest speedrun. Okej. Lecimy. Tylko że mi ktoś tutaj nie... O, stroluje mnie chyba. Nie, nie strollował. Czy ja mam na tym skakać, czy na czym? Ja mam na tym skakać? A, ja mam to omijać. Co w tym trudnego? Po prostu sobie przechodzimy. O, oho. Zmniejszamy się. Tak. Ajajajajaj. Przechodzimy. Aha, nie, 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 jeszcze ta aura tak, tego. Znaczy aura, to nie przez aurę. Ale dobra, już zaraz to przejdę. Zmniejszamy się na takiego kuci kuci. Co? Nic nie dotknąłem? Nic nie dotknąłem. Dobra, jesteśmy. Teraz tak. Myk, myk, myk. I teraz te laserki. Myk, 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 myk. Nie! Dobra, jeszcze raz. Muszę się zmniejszyć. Dobra.
Jestem! Jest! Jest! Dobra, idziemy do tych ludzi teraz. Idziemy do tych ludzi na samym początku. Idziemy do tych ludzi. Teraz się powiększamy. I trrrr. Dobra, widzowie, dajcie łapki w górę i subskrypcję. Oczywiście z dzwoneczkiem. No i papa.